Witam wszystkich w kolejnym zestawieniu newsów. W dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o Fantastycznej Czwórce, o opóźnieniach filmów Warner Brothers. Discovery, później porozmawiamy o Międzynarodowym Dniu Kina, jednak dzisiejsze zestawienie newsów zaczniemy od box office'owych numerków. W miniony weekend na piątym miejscu znalazł się film Dragon Ball Super Super Hero, który zarobił cztery i pół miliona dolarów. Do tej pory film globalnie zarobił prawie siedemdziesiąt milionów dolarów, jednak przez najbliższe sześć tygodni film będzie miał swoją premierę w Niemczech, Włoszech, Francji, Hiszpanii i Korei. Na czwartym miejscu po czternastu tygodniach od premiery nadal trzyma się mocno Top Gun Maverick, który zarobił prawie pięć milionów dolarów. W tym momencie Maverick jest na dwunastym miejscu najbardziej kasowych filmów wszechczasów z wynikiem jeden przecinek cztery dwadzieścia dwa miliarda dolarów. Na trzecim miejscu mamy Bestię z Idrisem Elbą, który zarobił niespełna pięć milionów dolarów. Na całym świecie film zarobił trzydzieści sześć przecinek dwa miliona dolarów z budżetem trzydzieści sześć milionów dolarów. Tak więc na razie film jest stratny. Zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Na drugim miejscu mamy komedię akcji Bullet Train, który zarobił pięć i pół miliona dolarów. Brad Pitt z naszych kieszeni na całym świecie wyciągnął sto siedemdziesiąt cztery miliony dolarów i wygląda na to, że na razie nie zwalnia. Na pierwszym miejscu mamy premierę Zaproszenie, czyli najnowszy horror, który zgarnął z naszych kieszeni siedem milionów dolarów i jest to naprawdę żałosny wynik. Jednak biorąc pod uwagę dziesięciomilionowy budżet, otwarcie rzędu siedmiu milionów jest naprawdę dobrym wynikiem. Poza Stanami Zjednoczonymi Zaproszenie zgarnęło nieco ponad półtora miliona dolarów. Którą z tych produkcji obejrzałeś, obejrzałaś w kinie? Daj znać w komentarzu poniżej. A jeżeli czegoś nie widziałeś, nie widziałaś, no to będzie można to nadrobić w następny weekend trzeciego września, ponieważ wtedy jest Międzynarodowy Dzień Kina. Niestety, jak zwykle, polskie sieciówki omijają ten dzień, nie wiadomo dlaczego. Ci, którzy mieszkają w Stanach Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii, naprawdę będą mieli z czego wybierać. Międzynarodowy Dzień Kina wypada w sobotę trzeciego września. Z tej okazji w Wielkiej Brytanii w ponad pięciuset pięćdziesięciu kinach w całej Wielkiej Brytanii będzie można kupić bilet za jedyne trzy funty. No i w sumie nie jest to jakaś taka super okazja, bo zwykły standardowy bilet kosztuje cztery funty. Jednak jeden funt różnicy to jest dwadzieścia pięć procent obniżki. Myślę, że więcej osób się na to skusi. Jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, to aż trzydzieści tysięcy miejsc będzie oferowało zniżki w swoich kinach. Standardowy bilet będzie kosztował trzy dolary. No i to się świetnie składa, ponieważ dzień wcześniej, czyli drugiego września, do kin wychodzi, e, Spider-Man No Way Home More Fun Stuff Version, czyli jedenaście minut ekstra dodatkowych materiałów do najnowszego filmu z Tomem Hollandem w roli głównej jako Peter Parker. No i to może być mega dobry plus, ale też mega dobry minus, bo są dwa punkty widzenia, jak zwykle. Mamy widza i mamy ludzi, którzy robią ten film. Jeżeli chodzi o widza, to wolałbym pójść w sobotę w Międzynarodowy Dzień Kina, gdzie bilety będą tańsze. Jest to logiczne, ten sam film, tańszy bilet, super. Z drugiej strony mamy ludzi odpowiedzialnych za film, którzy chcieliby, aby ich film zarobił jak najwięcej, no bo to w końcu jest biznes. Nie oszukujmy się, te filmy mają zarabiać kokosy. No i dla e, Kevina Feige i dla ludzi z Sony to jest cios, ponieważ em, Spider-Man No Way Home może nie zarobić tyle, ile oczekiwali, że zarobi. Jednakże to można przerobić w zaletę, ponieważ ze względu na to, że będą tańsze bilety, więcej osób zgłosi jakby swoje zainteresowanie kinem, po prostu wypadem do kina. Więcej osób może poznać Spidermana, co za tym idzie, więcej osób pokocha M C U albo inne filmy o Spidermanie, zacznie kupować merch, zacznie się interesować tym światem. I to jest taki obosieczny miecz. Mogą zarobić mniej, ale w przeciągu na przykład roku, dwóch, trzech zyskają więcej fanów, czyli zarobią więcej. Zarabiając mniej, zarobią więcej, jeżeli wiecie, co mam na myśli. Co o tym sądzicie? Rozpisujcie się tam, gdzie zwykle, a my przechodzimy do D C E U, ponieważ mam dosyć słabe wiadomości dla fanów tego uniwersum. Ostatnio w Warner Brothers. Discovery i D C Universe nie dzieje się najlepiej. Niedawno dostaliśmy informację, że Batgirl z Leslie Grace zostanie kompletnie usunięty. Ezra Miller, czyli filmowy Flash, ma mega kłopoty, mimo że ostatnio obiecał się poprawić. Spór między Johnnym Deppem a Amber Heard odbił się i to dosyć mocno na Aquamanie dwa. No i teraz Shazam i Aquaman mają kolejne problemy, ponieważ zostały te dwa filmy opóźnione i to bardzo mocno. Jak donosi Borys Kitt z Hollywood Reporter, Shazam dwa i Aquaman dwa zostały przesunięte. Nowa data premiery Shazam dwa to stara data Aquamana, czyli siedemnastego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Niestety Aquaman dwa trafi do kin dopiero w święta dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Na razie nie wiemy, co stanie się z filmem Flash z Ezrą Millerem w roli głównej, który na razie premierę ma zaplanowaną na lato dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Szczerze powiem wam, że nie mam zielonego pojęcia, co dzieje się za zamkniętymi drzwiami w Warner Brothers. Discovery, ale naprawdę nie dzieje się tam dobrze. Borys Kitt z Hollywood Reporter powiedział, że studio Warner Brothers. Discovery ma tylko pieniądze na marketing dwóch filmów, czyli Black Adam i Don't Worry Darling. No i tak nieoficjalnie jest to główny powód przesunięcia filmów Shazam dwa i Aquaman dwa. Po prostu Warner Brothers. Nie ma pieniędzy na marketing tych filmów, dlatego przesunął je na kalendarzowy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, tak aby wtedy mieć nowy budżet. No i powiem wam, że nie dzieje się dobrze, a miało być tak świetnie. Zaslav powiedział nam, że ma plan na Warner Brothers.
Discovery i na D C E U przez następne dziesięć lat będzie lepszy niż M C U. Na razie wygląda na to, że na, no nie zapowiada się. Miejmy nadzieję, że D C E U utrzyma się na powierzchni, a nie, że będzie lepsze niż M C U. Ja po prostu życzę im tego. A wy czego życzycie D C E U względem M C U i planów Zaslava na D C przez następne dziesięć lat? A my przechodzimy do tematu dnia, czyli Fantastyczna Czwórka. Dostaliśmy naprawdę dużo informacji dla nadchodzącego filmu o najsłynniejszej rodzinie Marvela. Podczas San Diego Comic Con Kevin Feige ogłosił, że Fantastyczna Czwórka rozpocznie szóstą fazę projektów Marvela w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Jakiś czas temu dowiedzieliśmy się, że reżyser No Way Home Jon Watts zasiądzie na tym samym stanowisku dla Fantastycznej Czwórki. Jednak Jon Watts opuścił projekt. Tak więc do premiery filmu zostały około dwa lata, a nie mamy ani obsady, ani reżysera, tak więc no jest naprawdę ciężko. Jednak Deadline opublikował pewien raport, w którym napisali, że Matt Shakman, znany już fanom M C U, najbardziej z, a właściwie tylko z serialu WandaVision, będzie nowym reżyserem Fantastycznej Czwórki. I powiem wam, że jest to dobry wybór. Matt Shakman nie pracował jeszcze nad wielkimi, ogromnymi blockbusterami, ale ma dużo doświadczenia. Odpowiedzialny jest na przykład za takie seriale jak U nas w Filadelfii, Gra o Tron, The Boys czy właśnie wspomniany WandaVision. Dajcie mi znać, czy według was Matt Shakman jest dobrym kandydatem na reżysera, nie mając za sobą wielkich filmów blockbusterowych, tylko seriale, które też są ogromniaste. Na przykład Gra o Tron była uważana do szóstego sezonu za jeden z największych seriali we wszechświecie. W historii kinematografii nie było według wielu fanów lepszego serialu. Tak więc, czy podoła? Zobaczymy już w dwa tysiące dwudziestym czwartym. A kiedy będziemy mogli oficjalnie spodziewać się tego wszystkiego? Wydaje mi się, że podczas dnia D dwadzieścia trzy Expo Disney już dziesiątego września, czy dziewiątego dziesiątego września, Kevin Feige być może oficjalnie ogłosi, że Matt Shakman będzie reżyserem Fantastycznej Czwórki. Jeżeli nie chcesz tego ominąć, to zostaw suba z dzwoneczkiem. Będzie transmisja i komentowanie na żywo tego wydarzenia. Nie chcecie tego ominąć. A my lecimy dalej z Fantastyczną Czwórką, ponieważ prawdopodobnie poznaliśmy Pana Fantastycznego, czyli mister Fantastica, e, Reeda Richardsa z Fantastycznej Czwórki. Kto to taki? Nie, to nie kasztaniaki. Zaraz się dowiecie. W M C U widzieliśmy już jedną wersję Reeda Richardsa za sprawą Doctor Strange in the Multiverse of Madness. W mister Fantastica z Ziemi osiem trzy osiem wcielił się John Krasinski. Mokre sny fanów, e, Fantastycznej Czwórki się spełniły i niestety wygląda na to, że Kevin Feige na przyszłość M C U i główną linię czasową Ziemi sześć jeden sześć ma zupełnie inne plany, jeżeli chodzi o casting Fantastycznej Czwórki. W podcaście Marvelvision, do którego link jest w opisie, w około pięćdziesiątej drugiej minucie możecie usłyszeć, kto prawdopodobnie zagra mister Fantastica w Fantastycznej Czwórce. Devin Faraci wspomniał, że słyszał, że w mister Fantastica może wcielić się Penn Badgley. No i prawdopodobnie, tak jak ja, w ogóle nie kojarzycie, kim jest ten Penn Badgley. Powiem wam, że jak zobaczyłem jego zdjęcie, które teraz widzicie na ekranie, no to od razu widziałem w nim mister Fantastica. Na pewno znacie go z Netflixowego serialu You. No i powiem wam, że jest to całkiem dobry wybór, biorąc pod uwagę wiek aktora, będzie mógł grać mister Fantastica przez kolejne dziesięć piętnaście lat, tak więc może to być początek wielkiej przygody dla tego aktora. Czy według was pasuje? Według mnie tak. Mamy teraz kolejny casting, tym razem Bena Grimma z Fantastycznej Czwórki. I jest to zaskakujący wybór. Drew Powell, który wcielał się w Solomona Grundy'ego albo Butcha Gilzeana z serialu Gotham, na swoim Twitterze opublikował bardzo ciekawego tweeta, a oto on. GIF przedstawia nam pięćdziesiąty pierwszy zeszyt Fantastycznej Czwórki z sześćdziesiątego szóstego roku, na którego czele stoi właśnie Ben Grimm. Jeżeli chodzi o ludzką postać Bena Grimma, no to powiem wam, że Powell dosyć dobrze by pasował. Jeżeli chodzi o jego wersję taką, nazwijmy to kamienistą po przemianie, no to tutaj jest, em, otwarta księga, ponieważ prawdopodobnie będzie zrobiony w stu procentach z C G I, a biorąc pod uwagę na to, że jest taki mocno kamienisty, no to nie będzie, e, pokazana jakby mimika twarzy tak, jak zrobione to jest z Hulkiem Marka Ruffalo w M C U. Tak więc tutaj jest troszeczkę tak łatwiej, że tak powiem. Ale szczerze, to ta dwójka aktorów naprawdę mi pasuje. Zostały nam jeszcze, e, Pan Pochodnia i Pani Niewidzialna, czyli Stu, Sue Storm. Kogo byście widzieli w tych dwóch rolach? Pamiętajcie też o wieku aktorów. Skoro Reed Richards ma mieć około trzydzieści pięć lat, no to Sue Storm powinna, w Sue Storm powinna wcielić się aktorka mająca mniej więcej trzydzieści do trzydziestu pięciu lat. A w Johnny'ego powinien wcielić się no, ktoś, kto ma jeszcze mniej lat, czyli około trzydzieści, trzydzieści dwa, trzy. Kogo widzielibyście w tych dwóch rolach? No i dajcie mi znać, czy te dwie, czyli Ben Grimm i mister Fantastic, pasują wam aktorsko. Mi, szczerze mówiąc, mega pasują, nawet o tym nie wiedziałem, ale jestem bardzo zadowolony. Szykuje się naprawdę świetny reboot Fantastycznej Czwórki. Ja wierzę w Kevina, wierzę, że zrobi z tego naprawdę gigantyczny i niezapomniany film. A jak będzie, przekonamy się już w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Trzymajcie się, na razie.